Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o zmianach fabularnych, które pojawiły się w ostatnim czasie i dotyczą wielkiego wydarzenia. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku postaram się przedstawić wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zmian fabularnych po ostatniej aktualizacji 22.20, ponieważ poza tym, że w grze zaszły zmiany w temacie balonów, chromu i całej tej reszty, dostaliśmy ciekawe informacje na temat wiązek chromu i oczywiście samej Herold. No a wy przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale, no i strzelcie tę łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A i doszły mnie słuchy, że już dzisiaj na live u Miigao będą rozdawane nagrody do Fortnite dla pierwszych 1000 osób, które, no tutaj nie za dużo zdradzę, ale wpadajcie na live już dzisiaj o godzinie 20, a poznacie wszystkie szczegóły i na pewno nie wyjdziecie stamtąd bez darmowej nagrody. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, jakiś czas temu do gry Fortnite została wprowadzona druga wielka aktualizacja obecnego sezonu czwartego w rozdziale trzecim, która jak zawsze wprowadziła do gry kilka ciekawych zmian oraz nowości, a w tym zmiany w fabule obecnego nam sezonu czwartego. Osoby, które oglądały mój niedawny odcinek o nowej aktualizacji, powinny pamiętać, jakie zmiany zostały dodane do gry zaraz po wprowadzeniu nowej aktualizacji i głównie mowa tutaj o większej ilości chromu na wyspie oraz o nowych balonach, które są na mapie. Co jednak ciekawe, w ostatnich dniach dostaliśmy kilka bardzo ciekawych informacji na temat chromu i jego rozprzestrzeniania się po wyspie, ponieważ jak się okazuje, jego ścieżki, które są rozprowadzone po wyspie, nie są przypadkowymi ścieżkami i zostały one wcześniej zaplanowane. A dokładniej teraz w tle tego filmu możecie zobaczyć mapę stworzoną przez pewnego leakera, który dał znać, że podczas tworzenia mapy po ostatniej aktualizacji w 3D zauważył, że wszystkie ścieżki chromu, które są rozprowadzone po wyspie, wskazują właśnie na drzewo rzeczywistości. To jednak nie koniec ciekawych informacji co do tego wszystkiego, ponieważ poza tym, że sam chrom zmierza w jego kierunku, to dodatkowo Herold, która znajduje się w sanktuarium, również ma coś wspólnego z drzewem rzeczywistości, no i ogólnie całą tą resztą. Ponieważ po podejściu do niej, gdy jeszcze jest spokojna i nas nie atakuje, możemy zobaczyć, że robi ona jakieś dziwne ruchy przy kuli, która co ciekawe w środku ma właśnie narysowane drzewo rzeczywistości i tutaj pojawia się ciekawa teoria. Dużo osób twierdzi, że to właśnie po dotarciu chromu na miejsce, czyli właśnie do drzewa rzeczywistości, rozpocznie się wielkie wydarzenie obecnego sezonu czwartego w rozdziale trzecim, które podsumuje i ten obecny nam sezon, no i oczywiście poprzedni sezon trzeci tego rozdziału. Jest to bardzo możliwe, a tylko dlatego, że sam chrom, a bardziej jego ścieżki nie dotrą prędko do drzewa rzeczywistości i dopiero po mniej więcej czwartej aktualizacji tego sezonu czwartego chrom dotrze do tamtego miejsca i jak nie nawet jeszcze później. Na obecną chwilę nie wiemy, jak dokładnie będą przemieszczały się ścieżki chromu, ale jestem wręcz pewny, że po kolejnej aktualizacji ścieżki te przeniosą się jeszcze bliżej drzewa rzeczywistości i niestety mogą one zahaczyć po drodze o wykrzywione wieże. Miejscówka ta również niebawem będzie raczej na pewno posiadała chrom, ponieważ same ścieżki zbliżyły się już do niej na tyle, że wątpię, aby ominęły tą miejscówkę, ale w każdym razie i tak jest szansa na to, że jakoś ją ominą i będzie ona bezpieczna. Oczywiście nie będzie to ostatnia miejscówka, jaka zostanie przyjęta przez chrom w tym sezonie czwartym, ponieważ wiemy jeszcze, że podobne zmiany niebawem otrzyma miejscówka o nazwie Fort Jonesiego, na której chrom już jest oraz nic innego jak lepki lasek. Obydwie miejscówki powinny zostać zainfekowane przez chrom po nadchodzącej aktualizacji z końcówką 30 i lepki lasek zostanie przyjęty przez ten fragment chromu tutaj ciągnącego się od fragmentu neowykrzywionych, ponieważ tam jest teraz widoczne tornado. Samo tornado, które znajduje się teraz bardzo często tamtej lokalizacji na pustyni, przemieści się w okolice lepkiego lasku, co możemy zobaczyć na tym zdjęciu tutaj i sam fragment, który wam przedstawiam, został pierwszy raz pokazany na zwiastunie tego obecnego nam sezonu czwartego. Gdyby nie zwiastun tego sezonu, nie wiedzielibyśmy, czy miejscówka ta zostanie zmieniona przez chrom, a tak to mamy pewność, przy czym już kilka razy wam mówiłem jakiś czas temu, że twórcy gry dali znać o chromie, wstawiając przy okazji ten fragment z zwiastunu właśnie z lepkim laskiem. Na pewno jednak samo drzewo rzeczywistości wraz z Herold odegrają ważną rolę w fabule Fortnite tego sezonu czwartego i to właśnie z tymi rzeczami będzie powiązane wielkie wydarzenie, które może nas wprowadzić albo do nowego sezonu piątego, albo do nowego rozdziału czwartego. Co też ciekawe, sama Herold w swojej kuli, która jest na sanktuarium już od początku tego sezonu, przedstawia nam drzewo rzeczywistości, które posiada tak dużą ilość chromu, co widać na tym zdjęciu, a ta zmiana dopiero co niedawno trafiła do gry Fortnite. Możliwe, że w tej kuli niebawem pojawią się jakieś inne zdjęcia, które zdradzą nam kolejne szczegóły w całym tym temacie, ale na obecną chwilę raczej w to wątpię, ponieważ po dwóch aktualizacjach nic się nie zmieniło w tamtej kuli właśnie u Herold. Tak czy inaczej nieuniknione jest to, że na sam koniec obecnego nam sezonu cała wyspa Fortnite będzie już pokryta chromem, a to czy uda nam się go pokonać, będzie zależało od wielkiego wydarzenia, które odbędzie się na sam koniec obecnego sezonu czwartego. Jak widać w obecnym nam sezonie dosłownie co każdą aktualizację zachodzą jakieś ciekawe zmiany i nowości w temacie fabuły gry i powiem wam szczerze, że kolejna aktualizacja znów da nam znać o kilku bardzo ciekawych nowościach na ten temat. W obecnym momencie ciężko jest mi powiedzieć, jak dokładnie będzie wyglądało wielkie wydarzenie na koniec tego sezonu, które teoretycznie ma się odbyć, poza tym, że będzie ono powiązane z siódemką i Jonesim, Herold, Chromem i balonami, które latają nad wyspą Fortnite. Wszystkie te rzeczy są kluczowe dla fabuły tego sezonu, więc musimy po każdej aktualizacji sprawdzać, co zmieniło się w ich temacie, a ostatnia aktualizacja, powiem szczerze, że nie zmieniła za dużo rzeczy w tym temacie, poza kilkoma miejscami. Dopiero ta kolejna aktualizacja z końcówką 30, która zostanie dodana do gry nie w ten wtorek teraz, tylko w następny, wprowadzi do gry więcej takich zmian, ponieważ teraz do gry trafiło wydarzenie halloweenowe, które lekko przystopowało te oto zmiany w grze. Na pewno jednak po jego zakończeniu cała fabuła gry Fortnite ruszy do przodu, ponieważ podczas dodatkowych wydarzeń w trakcie trwania sezonu twórcy gry lekko stopują fabułę i przyspieszają z nią dopiero w momencie, w którym zakończą dane wydarzenie, które jest po prostu w grze. Obecnie wszystkim nam pozostało obserwowanie zmian na wyspie, których będzie jeszcze bardzo dużo, oraz ogólnie obserwowanie kuli w sanktuarium, ponieważ to właśnie tam może niebawem coś się zmienić, a my o takich rzeczach jeszcze nie wiemy. Do tego w grze nadal nie ma wyzwań idylli, które są wyzwaniami sezonowymi, w których gracze są w stanie poznać trochę fabuły gry, a co ciekawe, od pierwszego tygodnia tych wyzwań żaden inny tydzień jeszcze nie pojawił się bezpośrednio w grze. To właśnie te zadania bardzo często zdradzają nam ciekawe informacje, przynajmniej było tak w poprzednich sezonach i w tym też, bo już w pierwszym tygodniu zadań badaliśmy chrom i zobaczyliśmy jego działanie na przykładzie tego domku, który stał właśnie w tym miejscu na wyspie.
Teraz jednak pozostawimy sobie już temat fabuły obecnego nam sezonu czwartego i przejdziemy sobie do innych rzeczy, które dotyczą jeszcze tego obecnego wydarzenia halloweenowego, ponieważ wiemy, kiedy dokładnie pojawią się nowe skiny w sklepie z przedmiotami. Mowa tutaj dokładniej o tych 7 zestawach przedmiotów, które możecie zobaczyć teraz w tle tego filmu i tak jak zostały one ponumerowane, kolejno zostaną dodane do sklepu z przedmiotami i wszystkie z nich będziecie mieli okazję kupić tylko i wyłącznie za V-dolce. No i tak, kolejno pierwszy z nich trafi 23 października, drugi 25 października, trzeci 27 października, czwarty z nich według mnie najlepszy, czyli Awa 28 października, piąty 29 października oraz ostatnie dwa kolejno, szósty 30 i siódmy 31 października. Wszystkie te skiny są i będą dostępne z okazji wydarzenia halloweenowego w grze i oczywiście nie każdy z nich nawiązuje swoim wyglądem do tego eventu, ale i tak czy siak większość z nich będzie swojego rodzaju unikalnym halloweenowym skinem. To znaczy, że niektóre z nich będą dostępne do kupienia w sklepie z przedmiotami tylko raz do roku, tak więc jeżeli kogokolwiek z was interesują te skiny, to lepiej się nie wahajcie, ponieważ później mogą one już nie trafić do sklepu z przedmiotami do kupienia dla was. Całe wydarzenie halloweenowe potrwa do 1 listopada i tego dnia do gry trafi kolejna aktualizacja, która usunie z gry darmowe nagrody, które możecie zdobyć, oraz ze sklepu z przedmiotami zniknie już większość tych skinów, które wam dzisiaj przedstawiłem. Oczywiście po 1 listopada niektóre przedmioty nadal będą w sklepie z przedmiotami, ale tylko przez kolejne kilka dni i później, tak jak wspomniałem wcześniej, nie będzie dało się ich kupić aż do kolejnego takiego wydarzenia, które zostanie dodane do gry w 2023 roku. Podsumowywując, zwracajcie uwagę na zmiany po każdej jednej aktualizacji w grze, bo dosłownie co chwilę pojawiają się jakieś ciekawe zmiany fabularne, a co do samych skinów, to pamiętajcie, żeby sobie jakiegoś z nich kupić, bo powiem tyle, że naprawdę będzie warto. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej trafią do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów na kanale Miigao. No i pamiętajcie o kodziku Miigao 2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o nadchodzących zmianach na wyspie Fortnite w temacie wielkiego wydarzenia oraz co sądzicie o teorii z drzewem rzeczywistości i Herold. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 21. Yo!